Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek standardowo będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerkiem 3 i druga część zaś będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem 6.28. Ale zanim przejdę do spraw organizacyjnych dotyczących rozgrywki, chciałbym tutaj prosić o subskrypcję tego kanału, zostawianie komentarzy i lajkowania. Dziękuję ślicznie z góry. No zatem startujemy. Tak, trwa rozgrywka z numerkiem 3. Mamy teraz długo, długo przerwę między jednym filmem a drugim. Ostatni film, który poczyniłem, to był film dotyczący jak zacząć grać, czyli dla nowych graczy. Był dedykowany właśnie ten film głównie dla nowych graczy. Przerwa chyba 2 tygodnie, jak nie więcej, 452 godziny. To jest naprawdę bardzo dużo. No, oczywiście dużo się wydarzyło w tym czasie. Wszyscy gracze, którzy teraz uczestniczą w rozgrywce trzeciej, wiedzą doskonale, że chodziło głównie o wszelkiego rodzaju bugi czy też błędy, które się pojawiły, o dziwo, w trzeciej rozgrywce. Wydawałoby się, że już trzecia rozgrywka będzie spoko. Niestety nie. No dobrze, to tyle chodzi jeśli sprawy organizacyjne, także z góry przepraszam, że nie poczyniłem w międzyczasie, czy tam wcześniej żadnego filmu, ale po prostu nie było takiej możliwości. W tej chwili mam praktycznie 5 dużych aktualizacji już zaległych. I te tematy, które tu będą dotyczyły właśnie aktualizacji z numerkiem 6.28, to są te elementy, które po prostu były przed startem rozgrywki, głównie przed startem, przy tworzeniu właśnie nowego świata. No i oczywiście dosłownie sam chyba początek startu, ale też tego nie jestem pewny, bo to prawdopodobnie chyba dalsza, następna aktualizacja z numerkiem 20 chyba 9 już było, chyba dotyczyła startu rozgrywki. Także przepraszam bardzo za tak duże opóźnienie, no nie udało się tego przeskoczyć. No to startujemy. Ja wiem, ja rozumiem doskonale, że większość graczy, to co teraz powiem, to jest doskonale znana większości graczy, bo już to po prostu wiedzieli, ale po prostu no, trzeba przepchnąć tą aktualizację, że ona po prostu w naszym archiwum zaistniała filmowym. No dobrze, to pierwszy punkt mamy, nowość. Do bazy awatarów dodana została tarcza drużyny Symmachoi, dodatkowo uzupełniony został wpis ostatnich zwycięzców drugiej rozgrywki. Szybko wchodzimy, to jest w zasadzie ostatni, mamy bazę awatarów. No i to jest w zasadzie tutaj, jak widać, właśnie tarczę Symmachoi, pozdrowienia dla Bolemira. Jak widać, Bolemir tarczę już wykorzystał. No to jest napisane, że właśnie awatar użyty przez Bolemira. No i oczywiście tutaj byli zwycięzcy, którzy w poprzedniej rozgrywce wygrali, czyli to była Jupa i chyba Ambroży, jeśli dobrze pamiętam. Poprawcie mnie w komentarzu, jeśli pomyliłem, i te informacje dotyczące ich zwycięstw zostały tutaj uzupełnione. Dobrze, drugi punkt.
Nowość. Do struktur obronnych dodana została informacja dotycząca liczby wojów na Majdanie dostępna do obsadzenia danej struktury obronnej. Trochę masło maślane, ale chodziło tylko i wyłącznie o to, że w strukturach obronnych, weźmy teraz po prostu wieżę kamienną, pierwsza informacja, która to jest ilość wojów, tu mam akurat 26 954, jest na Majdanie. Czyli praktycznie tylu wojów mam do obsadzenia, jeżeli chciałbym to obsadzić tutaj tą strukturę na maksa. No i w kolejnych linijkach to już są informacje dotyczące naszej struktury obronnej. Czyli jakby mówi nam to, ile mamy w tym momencie wojów na Majdanie do wykorzystania właśnie w strukturach obronnych. To chyba ja sam to wyczaiłem, ponieważ się pomyliłem właśnie w obsadzaniu struktur obronnych. No po prostu nie widziałem, że wcześniej wysłałem wszystkich wojów, jeżeli pamiętam, bohaterem. No i tam po prostu się zakręciłem jak słoik po górkach. Dobrze, trzeci punkt, nowość. Na głównej stronie starawasn.com dodane zostały dwie tarcze Symmachoi i Drengów z nad górnej Odry. No może tu nie będę pokazywał, ale faktycznie jak na starawasn.com się wchodzi, w tym momencie właśnie tarcza Symmachoi jest, no to wiadomo, bo też jest w naszym bazie awatarów. O dziwo właśnie nie było tam, nie wisiała tam tarcza Drengów. A jak wiadomo, Dręgowie tutaj dość aktywnie uczestniczyli. W tym momencie mamy Ansgara, a wcześniej Torlof i Torun grali bardzo, bardzo aktywnie. Mam nadzieję, że wrócą do gry. Ansgar tutaj się zdeklarował, że po prostu przybył do Starej Waśni po to, żeby zobaczyć, co tu się zmieniło. No i oczywiście tutaj sprzedam taki temat, gdyby chłopaki właśnie Torlof i Ansgar i Torun dalej stanowili o szarej watasze, to prawdopodobnie ich tarcza by wisiała, a nie dręgów, bo tak naprawdę oni byli bardzo, bardzo mocno zaangażowani i są nadal w okrutnym świecie Starej Waśni. Dobrze, czwarty punkt, nowość. Czwarty. Utworzony został świat krasnoludów z kamieniem runicznym. Tu w zasadzie już będziemy, jak ja teraz się przeklikam do świata krasnoludów, to my w zasadzie już teraz <laughs> więcej widzimy niż to, co było na samym początku. Tak mówię, no, świat jest ciągle rozwijany w tej rozgrywce, także już widzimy. I chodziło o to, że po prostu tutaj mamy kamień runiczny i to zostało po prostu jako pierwszy krok utworzony, czyli ten cały świat tutaj, bez oczywiście tych struktur kopalni, które teraz już widzimy, ale to zostało utworzone na ten czas, kiedy to było tworzona ta aktualizacja. Piąty punkt, nowość. Dodane zostały podstawowe przyciski nawigacyjne dotyczące kamienia runicznego, podobnie jak w świecie pola Ragnaroku. No to chodzi o to, że jeżeli my tutaj klikniemy na nasz kamień runiczny, w tej chwili mamy właśnie tutaj przejście do Midgardu, mamy przejście do świata pola Ragnaroku, świata wody, no i mamy pomoc. I praktycznie te tematy zostały jakby przeniesione. Pomoc już powoli jest uzupełniana, jest jakieś informacje już pierwsze się pojawiają. Oczywiście przy zakończeniu jako tako tego świata zapewne tych informacji będzie więcej. Na razie po prostu no jakby tutaj omijam ten temat, Bo tak mówię, no, gonią zaległości. Dobrze, to by był właśnie ten powstający właśnie tutaj świat krasnoludów. Szóste, nowość. Przy opłacaniu wejścia do świata krasnoludów dodatkowo otrzymałeś kopalnię kamienia, poziom pierwszy. Tak, to chodzi o to, że jeżeli my po prostu jak wejdziemy do kamienia runicznego i to będziemy mieć cenę, i właśnie koszt świata krasnoludów to był 150 tysięcy sztuk złota. Jeżeli my to opłaciliśmy i weszliśmy do świata jako po raz pierwszy, to w tym momencie, nie wiem, czy to będzie widać z tą myszką, ale chodzi o to, właśnie tutaj kamieniołomu otrzymujemy pierwszego poziomu. Dobrze, następny punkt. Tam jak widać pozostałe te dwie kopalnie, no nie, to trzeba było po prostu, trzeba je po prostu dokupić. Dobrze, siódmy punkt, nowość. W zakładce dotyczącej wybranego władcy, władczyni, dodana została ikonka świata krasnoludów, jeśli władca, władczyni ma dostęp. No dobra, to lecimy. No to już od razu kliknę to do siebie. I w tym momencie, tu gdzie mamy właśnie ikonki dotyczące naszych światów, to jeżeli kogoś byśmy odwiedzili, to w tym momencie widzimy ikonkę właśnie tutaj krasnoludów, czyli taką kopalnię. I w tym momencie po prostu wiemy, że dany gracz ma dostęp już do tych czterech światów. Dobrze, to jest to. Ósme, nowość. Dodana została grafika kopalni kamienia w wersji komputerowej mobilnej. Dodatkowo uruchomione zostały dwie zakładki. Jedna zakładka dotycząca rozbudowy kopalni, druga zaś informacja, ile uzyskamy kamienia co 15 minut. No w zasadzie już widzieliśmy. W zasadzie w kolejnych kopalni też widzimy, że to jest po prostu te projekty zostały zakończone. Chodziło właśnie o ten obraz jeszcze nie pokolorowany przez dobrą polską dziarę, przez Rolfa. Zapewne za jakiś czas Rolf to poczyni. No i oczywiście chodziło o te dwie zakładki, czyli mamy budowanie. W tej chwili mam tutaj siódmy poziom. No i oczywiście druga zakładka z kamieniem, która nas informuje, ile my tam tego kamienia wydobywamy, przepraszam, łupimy w naszych kamieniołomach. Co 15 minut mamy taką informację. Dobrze, to wszystko już jest. I dziewiąte, nowość. Do głównej tabeli gospodarczej w Twojej chacie dodana została informacja z łupania kamieni w świecie krasnoludów. Tak jest. I tutaj wchodzimy, czyli jak wchodzimy na Twoją chatę. Tu akurat mi się automatycznie już ta główna tabela gospodarcza pojawi. No i tu mamy informację, no na przykład tutaj właśnie, że łupienie w świecie krasnoludów, no i że te 350, bo tam faktycznie widzieliśmy też 350, jak kliknęliśmy, co 15 minut mamy tutaj wpis. On istnieje. Mi chodziło dokładnie o tą tabelę.
Dziesiąty punkt, ostatni, nowość. Dodana została interakcja z konungiem Olafem. Scenariusz będzie rozwijany wraz z rozwojem gry. No przyznaję się bez bicia, że w tej chwili już ten scenariusz jest dość bogaty. Nawet przysporzył wczoraj mały problem techniczny, ale się udało. I tu mamy coś takiego, że wchodzimy na kamień runiczny, klikamy, mamy coś takiego, że posłuchanie jest. Prosimy właśnie Olafa Konunga, czyli władcę świata krasnoludów, o posłuchanie. No i w tym momencie nam się tutaj rozwijają pytania, czy też prośby, gdzie po prostu nawiązujemy kontakt i prowadzimy rozmowę z Olafem Konungiem świata krasnoludów. Tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o aktualizację 6.28. Tak jak mówię, ona już jest praktycznie dla tych graczy, którzy już teraz grają, całkowicie znana. No ale tak mówię, muszę przebrnąć te wszystkie tematy. Jeszcze raz zachęcam do lajkowania, do umieszczania komentarzy tutaj na dole i subskrypcji tego kanału. Dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam i do zaklikania w gospodzie starowaśniowej. Pozdrawiam.